Cześć, z tej strony Dawid, a to jest kolejny odcinek serii, w której uczę was programować w języku Lua w Roblox Studio. W tym odcinku zajmiemy się, co to jest serwis, get service oraz omówię podstawowe serwisy w naszym Roblox Studio, w naszym Lua. Otóż, co to jest serwis? Napisałem tutaj, że serwis w skryptach jest obiektem, który zawiera wbudowane właściwości, funkcje i eventy. Na przykład Marketplace Service, który służy do obsługi zakupów w grze, podczas gdy Lighting służy do sterowania światłem, czasem i mgłą, a HTTP Service służy do pobierania informacji z zewnętrznych witryn internetowych. Mamy także na przykład User Input Service, który pobiera dane z klawiatury i myszki, i touchpada i innych rzeczy, kontrolera. Mamy Tween Service, który robi przejścia ładne. No, mamy dużo serwisów, które mają właśnie jak mają wbudowane właściwości, eventy i funkcje. Serwisami naszymi także są wszystkie elementy tutaj należące do naszej gry. Znaczy nie wszyscy, no wszystkie. Na przykład test service to mamy, to jest też serwis. Workspace też także jest serwisem. Players także jest serwisem. Server storage, wszystkie te rzeczy są serwisami. Każda z nich ma swoje własne funkcje, tak, właściwości, takie jak tutaj widzicie. Każda z nich ma własne funkcje, czyli na przykład chat będzie miał funkcję, żeby wysłać wiadomość na czat, albo players będzie miał event, że gracz dołączył. Wszystkie rzeczy mają swoje własne eventy, funkcje. Wszystkie są serwisy. Ok, jak możemy dostać permisję do takiego serwisu? Są dwa sposoby. Jeżeli serwis istnieje, to możemy napisać w postaci, zapisujemy to w zmiennej, nazwę go na przykład serwis players, nazwę go i zapiszemy tak: game.players i w taki sposób po prostu zapisujemy serwis, tak jakbyśmy zapisywali ścieżki, directory, toolbox, explorer directories, tak jak omawialiśmy chyba kilka odcinków temu. W taki sposób po prostu zapisaliśmy nasz serwis, ale jeżeli serwis nie jest stworzony, jakby widzimy, ten serwis akurat jest stworzony, gdzie on jest? Players. Jest stworzony, więc no to zadziała. Ale w przypadku, gdy serwis nie jest stworzony lub ma dziwną nazwę, dwuczłonową, trzyczłonową, przecinek lub jakąś dziwną rzecz w nazwie, tak jak to musimy dać get service. Game get service zwraca obiekt serwisu o podanej nazwie. Jeżeli serwis nie istnieje, to zostanie stworzony i zwrócony. Jest to jedyny sposób na otworzenie niektórych serwisów. W tym momencie zapisałem tutaj serwis Replicated Storage. Replicated Storage istnieje, ale mógłbym zapisać go game.replicated storage, tak samo jak players, ale mogę też w drugi sposób zapisać to tak. To nic nie zmieni, bo Replicated Storage istnieje, ale jeżeli by nie istniało, to zostałoby najpierw stworzone.
Jeżeli jakiś serwis nie istnieje, tak jak w przypadku User Input Service wspomniany przeze mnie wcześniej, zostanie on automatycznie stworzony, tak? I zwrócony w postaci obiektu. Czyli w tym momencie ten User Input Service, nasza zmienna, będzie obiektem tego serwisu właśnie i na nim możemy operować. Czyli na przykład mogę napisać User Input Service. Tutaj mamy wiele różnych rzeczy, na przykład input, began, connect, function, key, chatted. W tym momencie to mamy, to jest właśnie, to jest serwis i tu mamy do niego event wspomniany, że każdy serwis ma funkcję, event i właściwości. To jest event do tego, czyli jeżeli gracz coś kliknie, to zostanie wywołany event z argumentami, że coś kliknął, co kliknął i czy było to napisane na czacie. Chociaż to w przypadku nie zadziała, bo akurat ten serwis działa tylko na local skrypcie. Ale tym serwisem na pewno będziemy się zajmowali w przyszłości. Więc tak. W taki sposób tworzymy serwisy i dostajemy do nich obiekty. Dostęp, dostajemy do nich dostęp. <clears throat> Teraz po części omówię niektóre serwisy, jakie mamy w naszym, tutaj podstawowe najbardziej, już stworzone. Workspace to oczywiście workspace, w którym przechowujemy wszystkie nasze obiekty z gry, widoczne. Mamy tutaj terrain, kamerę naszą. To taki najbardziej podstawowy serwis. Players jest to serwis, który mamy wszystkich graczy w grze. Mamy tu na przykład właściwość jak respawn time, czyli ile czasu gracz się będzie respił. Core Packages to jest tak jakby nasz silnik, po kliknięciu zawsze mi wyskakują błędy. To jest taki jakby silnik naszej gry. Tym się nie musicie przejmować. Lighting jest to serwis, który odpowiada za, jak wcześniej tu napisałem, służy do sterowania światłem, czasem i mgłą, do tego służy. Możemy tutaj dodawać takie efekty jak na przykład rozmycie, bloom, głębia ostrości, korekcję koloru, promienie światła i inne rzeczy. Replicated Storage jest to serwis, jeżeli do niego coś wrzucimy, to mamy pewność, że ta dana rzecz, jak tworzymy serwer nowy, nasz no serwer, to mamy pewność, że to zostanie załadowane jako pierwsze. Czasami gdy mamy skrypt, to chcemy, żeby dana rzecz się wczytała przed skryptem, żeby skrypt nie musiał czekać. W tym momencie umieszczamy go w Replicated Storage, wtedy mamy pewność, że będzie załadowane jako pierwsze.
Replicated Storage to samo co Replicated First, tylko że nie ładuje się jako pierwsze, ładuje się w jakimś tam, ładuje się później niż pierwsze, o tak powiem. Jest to miejsce, w którym możemy przechowywać nasze elementy, które nie są, które nie mają być widoczne, jakiś, nie wiem, taki nasz dysk, tak, gdzie możemy przechowywać różne rzeczy. Nie w postaci zmiennych tylko, ale w postaci obiektów, które mamy tutaj właśnie zapisane. Replicated Storage może też do tego służyć, ale zazwyczaj się to stosuje tylko do wczytywania rzeczy. Server Script Service jest to serwis, w którym przechowujemy skrypty serwerowe. Mamy dwa rodzaje skryptów, server script i local script. Local script działa po stronie klienta, komputera, gracza. Server script działa po stronie serwera. O tym będziemy mówić też w przyszłości, jak będziemy robić bardziej zaawansowane rzeczy. Następną rzeczą jest server storage. Jest to tak samo jak, to jest to samo co replicated storage, tylko że do server storage ma permisję tylko serwer. Do replicated storage miało permisję serwer i klient, obydwie osoby, dwie rzeczy. To tutaj do server storage ma permisję tylko strona serwerowa. Starter GUI jest to to, co wyświetlamy na ekranie, czyli na przykład wszystkie przyciski możemy stworzyć screen GUI i do tego dać na przykład frame'a. W tym momencie widzicie, mamy biały kwadrat tutaj na ekranie. I w tym miejscu właśnie te rzeczy robimy. Te wszystkie przyciski, może jakieś paski ładowania, inventory lub jakieś inne rzeczy. Starter Pack jest to serwis, który jak dołączymy do gry, to rzeczy ze Starter Packa przejdą nam automatycznie do naszego backpacka. Czyli na przykład wszystkie toole, jakiś skrypt możemy też tam przenieść, ale głównie toole się tutaj wrzuca. Starter Player jest to serwis, którym mamy informacje dotyczące startowego gracza, czyli na przykład tutaj mamy kamerę, mamy charakter tutaj nasz dotyczący charakteru, prędkość poruszania się, no i tutaj różne rzeczy. W tym serwisie mamy dwa inne serwisy, takie jak Starter Character Scripts i Starter Play, czy to nie są serwisy, to są foldery, pomyliłem się, ale te foldery należą do tego serwisu. I rzeczy, które wrzucimy do Starter Character Scripts, będą automatycznie wrzucone do naszego charaktera, do postaci, a rzeczy to nie muszą być tylko skrypty, w nazwie scripts, ale to mogą być foldery, obiekty, różne rzeczy. A Starter Players Scripts to są rzeczy, które wrzucimy, które automatycznie zostaną wrzucone do naszej postaci. Nie do charakteru, tylko do obiektu naszego gracza, czyli do players tutaj zostanie wrzucone. Sound Service jest to serwis odpowiedzialny za dźwięki. Możemy tutaj puszczać różne dźwięki, dodawać takie rzeczy jak sound group i group, na przykład tworzymy grupę dźwięków. Możemy stworzyć dźwięk, tak. Dźwięki także możemy wywoływać na Replicated Storage oraz w Workspace, ale to będziemy się dźwiękami też pewnie w przyszłości zajmować.
Następnym serwisem jest chat, czyli chat, to co mamy w lewym górnym rogu ekranu, nasz czat. No, na przykład możemy użyć go do wysyłania jakiejś wiadomości na czat lub innych rzeczy. Następną rzeczą jest Localization Service. Służy on do automatycznej translacji naszej gry, czyli na przykład, że tłumaczymy grę tytuł na przykład naszej gry na polski, na angielski, jeżeli mamy po polsku, na polski, jeżeli mamy po angielsku, na niemiecki, rosyjski, inne języki, naszą grę tak samo. Dlatego on służy, na przykład czasami się pewnie spotkaliście, że jakaś gra jest przetłumaczona automatycznie na jakiś inny język, mimo że jest angielską grą na Robloxie, a jest przetłumaczona na przykład na polski. Następną rzeczą mamy test service. Jest to serwis, który jest odpowiedzialny za takie rzeczy dotyczące analizowania naszej gry, debugowania. Mamy tutaj na przykład rzeczy takie jak is sleep allowed, czyli czy dotyczące, z tego co wiem, waita, nie jestem pewien. I liczbę graczy, pff, time, no mamy tutaj na przykład symulujemy, jaki ma być lag, seconds lag. No mamy tutaj różne rzeczy do debugowania, do właśnie analizowania naszej gry pod względem właśnie lagów i innych rzeczy. No i to w sumie dotarliśmy do końca tego odcinka. Jeszcze raz przypomnę, get service, w taki sposób uzyskujemy permisję uzyskujemy obiekt serwisu. No i tak, ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.